Witamy bardzo serdecznie w imieniu Starostwa Powiatowego w Lipsku. Dostaliśmy nominację do akcji GaszynChallenge. Wspieramy Zosię. Nominowała nas poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Lipsku. Przyjmujemy wyzwanie. Będziemy pompować.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Pompowanie się odbyło. Teraz zasady zabawy są uzgodnione. Musimy nominować inne instytucje, ludzi, znajomych do tego, żeby inni też wspierali Zosię. Z naszej strony proponujemy Urząd Gminy w Chotczy, Urząd Gminy w Ciepielowie, Urząd Miasta i Gminy w Lipsku, Urząd Gminy w Rzeczniowie, Urząd Gminy w Siennie i Urząd Gminy w Solcu nad Wisłą. Pamiętajmy, pomaganie jest fajne!
Jest moc!